Witam. Warto się czasem zastanowić, co tak naprawdę sprawia, że jesteśmy cenni w pracy. W tym materiale przyjrzymy się pewnej idei osobistej użyteczności. To taka filozofia, która czerpie garściami z metod stosowanych przez największe światowe firmy, a pomaga stać się osobą o, no właśnie, niepodważalnej wartości dla organizacji. Zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi. No dobrze, zacznijmy od totalnych podstaw. Pytanie, które tu widzimy, wydaje się niby banalne, prawda? Ale odpowiedź jest absolutnie kluczowa, żeby zrozumieć naszą rolę w każdej organizacji. Jaki jest ten jeden uniwersalny cel każdego biznesu na świecie?
Odpowiedź jest jedna. Zysk. To brutalnie proste równanie, które widać na ekranie, rządzi absolutnie każdą firmą. Sprzedaż minus koszty. I wiecie co? Wszystko, absolutnie wszystko, co dzieje się w firmie, musi ostatecznie wpłynąć na jedną z tych dwóch stron tego równania.
Okej, czyli mamy ten wzór na zysk. Ale zaraz, zaraz, a gdzie w tym wszystkim jesteśmy my, pracownicy? Zobaczmy, jak nasza codzienna praca wpisuje się w tę fundamentalną zasadę.
I tu dochodzimy do sedna. Nieważne, czy ktoś siedzi w zarządzie, czy pracuje na produkcji, rola każdego z nas zawsze ląduje na tej wadze. Każde zadanie, każdy e-mail, każda podjęta decyzja albo pomaga zwiększyć sprzedaż, albo wpływa na koszty. Nie ma nic pośrodku, nie ma trzeciej drogi.
I tu pojawia się pytanie, które warto sobie zadać. Czy to, co robimy na co dzień, te wszystkie spotkania, raporty, maile, realnie napędza ten zysk? Czy może po prostu jesteśmy zajęci wykonywaniem pracy, trochę tracąc z oczu ten ostateczny cel?
A gdyby tak istniał, powiedzmy, taki kompas myślowy, który by nas stale ukierunkowywał na tworzenie prawdziwej wartości. Okazuje się, że analizowany materiał proponuje właśnie takie rozwiązanie, a nazywa się ono MOD.
Ten cytat trafia w samo sedno. Osoby, które myślą w ten sposób, stają się po prostu mega użyteczne. I to jest słowo klucz. Bo widzicie, jest ogromna różnica między byciem zajętym a byciem użytecznym. A to właśnie ta druga cecha ma realne znaczenie.
No dobra, ale co to jest ten cały MOD? To skrót od Mistrz Osobistej Doskonałości. Ale spokojnie, to nie jest jakiś skomplikowany system czy podręcznik na 500 stron. Nie, nie. To bardziej postawa. Taki sposób myślenia, w którym zasady znane z Lean Six Sigma stosujemy do samych siebie i do swojej pracy.
Okej, teoria brzmi ciekawie, ale jak to wygląda w praktyce? No bo dzień w pracy leci, jest chaos. Jak to w ogóle myśleć w stylu MOD? Zobaczmy, jak to przełożyć na nasze codzienne działania.
Cała magia polega na wyrobieniu sobie pewnego nawyku. Chodzi o zadawanie sobie kilku prostych, kontrolnych pytań. To taka krótka stop-klatka na refleksję, zanim wyślemy maila, zanim zaczniemy nowe zadanie. To jest jak taki osobisty filtr jakości, który sprawdza, czy to, co robimy, ma sens.
A oto ten wewnętrzny filtr. Zaledwie trzy proste pytania. Po pierwsze, czy na pewno nie marnuję teraz swojego czasu albo zasobów firmy? Po drugie, czy to, co robię, nie tworzy przypadkiem problemów dla kogoś innego? I wreszcie pytanie kluczowe, które spina wszystko w całość, czy to działanie realnie wspiera zysk?
Jak się zacznie stosować ten sposób myślenia, to dzieje się coś naprawdę ciekawego. Tworzy się sytuacja, w której zyskują obie strony, zarówno pracownik, jak i cała firma. To taka symbioza oparta na tworzeniu realnej wartości.
Spójrzmy na to porównanie, które świetnie podsumowuje różnicę. Z jednej strony mamy podejście, nazwijmy je, zadaniowe. Chodzi o odhaczanie kolejnych punktów z listy. Z drugiej strony jest myślenie MOD, które koncentruje się na generowaniu użyteczności. To jest totalna zmiana perspektywy z co mam zrobić na jaką wartość mogę dostarczyć.
I teraz dochodzimy do czegoś, co jest chyba najważniejsze w tym wszystkim, bo bycie użytecznym to nie jest bycie potulnym pracownikiem. Wręcz przeciwnie, to jest świadome tworzenie tak dużej wartości, że firma w pewnym sensie staje przed wyzwaniem. Musi tą wartość zauważyć, docenić i odpowiednio wynagrodzić.
Ten cytat ze źródła to w zasadzie takie wezwanie do działania. Chodzi o to, żeby przejąć stery. Będąc naprawdę użytecznym, dajemy firmie szansę, żeby pokazała, że potrafi docenić prawdziwą wartość. To jest proaktywne i świadome budowanie swojej pozycji zawodowej.
No dobrze, to na koniec zostaje nam jedno, ale za to naprawdę mocne pytanie. Warto pomyśleć o swoim ostatnim dniu w pracy, od porannej kawy po ostatniego maila i tak szczerze sobie odpowiedzieć, ile w tym było po prostu robienia roboty, a ile faktycznego tworzenia użyteczności i wspierania zysku. Odpowiedź może być początkiem prawdziwej zmiany. Dziękuję.